Szanowni Państwo, witamy serdecznie w wyjątkowym miejscu dzisiaj, w miejscu, w którym chcemy pokazać, jak współpraca miasta Białystok i organizacji pozarządowych w sposób bardzo konkretny poprawia sposób funkcjonowania życia naszych mieszkańców. Jesteśmy przy ulicy Zamenhofa, gdzie mieści się jedno z mieszkań treningowych prowadzonych przez Stowarzyszenie My dla Innych. No i o tej formie pomocy i wsparcia mówił będzie prezydent Białegostoku Tadeusz Truskolaski. Są z nami również zastępcy prezydenta Eliza Agnieszka Cybulko i Marek Masalski, odpowiedzialni prezydent Eliza za kwestie związane ze sprawami społecznymi, prezydent Marek Masalski za zarząd mienia komunalnego. Jest z nami także pani dyrektor Monika Suszczyńska i pan dyrektor Adam Kurluta, Departament Spraw Społecznych, pani Monika z Zarządu Mienia Komunalnego. No i oczywiście główni bohaterowie dzisiejszego spotkania, czyli Stowarzyszenie My dla Innych, reprezentowane przez pana Rafała Średzińskiego i panią Roksanę Kalinowską wraz z podopiecznymi, czyli z panią Zuzanną Łozowską i Patrycją Sokół, które tutaj właśnie korzystają, mieszkają w tym, w tym miejscu. Ja na początek oddam głos panu prezydentowi Tadeuszowi Truskolaskiemu.
Szanowni Państwo, chcemy poinformować, że miasto Białystok prowadzi bardzo szeroką akcję pomocy osobom niepełnosprawnym. Jeżeli chodzi o fundację My dla Innych, to podpisujemy trzy umowy na kolejne lata z kwotami dwieście osiemdziesiąt, trzysta dziesięć i trzysta czterdzieści tysięcy. Tutaj może być pomoc oferowana siedmiu osobom od sześciu miesięcy aż do dwudziestu czterech miesięcy, czyli bardzo długi okres, ale oprócz tego wynajmujemy organizacjom pozarządowym siedemdziesiąt mieszkań. Czynsz to sześć pięćdziesiąt osiem za, za metr kwadratowy, czyli to jest połowa czynszu, który jest na, obowiązuje na rynku. I są to różnego rodzaju mieszkania właśnie i treningowe, i wytchnieniowe. Zresztą to już sami zainteresowani powiedzą. Także to jest kolejny krok do tego, żeby ulżyć ludziom, którzy mają na co dzień tak naprawdę służbę dwadzieścia cztery godziny na dobę nad swoimi bliskimi i praca ciągła, a to wytchnienie, ten wypoczynek, to, to, to podanie ręki jest niezwykle ważne i wraz z organizacjami pozarządowymi to robimy. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. O zabranie głosu poproszę pana Rafała Średzińskiego z Fundacji, ze Stowarzyszenia My dla Innych. Prosimy o informację o tym, na czym polega wasza praca tutaj w tym mieszkaniu.
Witam serdecznie. Miasto Białystok jest wyjątkowym miejscem na mapie Polski. Tutaj już między innymi nasze stowarzyszenie od ponad siedmiu lat realizuje takie działania jak mieszkania wspomagane i treningowe. Jesteśmy w przededniu, ponieważ właśnie zawarliśmy umowy i przygotowujemy wspólne projekty na Stowarzyszenie My dla Innych na kolejne cztery mieszkania wspomagane, w których to osoby z niepełnosprawnością mogą się usamodzielniać. Co to znaczy? Wśród naszych uczestników są osoby, które pracują, mają zorganizowany czas wolny, pracują w naszym zakładzie aktywności zawodowej, pracują na otwartym rynku pracy, ale zdarzają się trudne sytuacje, takie same jak w życiu każdego z nas, czyli zdarza się choroba najbliższych, a czasem nawet po prostu śmierć. No i my przygotowujemy naszych uczestników do tych najtrudniejszych sytuacji, aby mogli sobie w nich poradzić samodzielnie. Czyli potrafili uprać, potrafili zrobić sobie jedzenie, potrafili wybrać się rano do, do pracy czy na odpowiednie zajęcia. Oczywiście wsparcie w takich mieszkaniach wspomaganych to nie jest tylko wsparcie polegające na czterech ścianach i łóżku. Tutaj chodzi o usługę, która jest świadczona w tym mieszkaniu, czyli wsparcie asystentów osobistych, trenerów samodzielności, którzy uczą naszych uczestników wykonywania tych zadań. I już dzisiaj możemy się pochwalić ogromnymi sukcesami, że osoby po pobycie w takich mieszkaniach, pobycie takim na przykład dwuletnim, usamodzielniają się i wracają do domów, w których czasem już nie ma tych rodziców i radzą sobie sami, lub też podejmują decyzję o wynajęciu mieszkania na otwartym rynku i radzą sobie sami. I nie chodzi o to, że sami, całkowicie sami, my ciągle z nimi jesteśmy, ciągle ich wspieramy, ale dzięki temu mogą zostać w naszej społeczności lokalnej, a nie trafiają do placówek całodobowych poza naszym miastem. To jest bardzo ważne zadanie i jest to zadanie związane również z obecnie już wdrażaną strategią, lokalnym planem deinstytucjonalizacji i usług społecznych, które na poprzedniej Radzie Miasta został przyjęty, z czego jesteśmy bardzo, bardzo dumni. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Zatem poprosimy o zabranie głosu panią Zuzannę Łozowską, która tutaj w takim mieszkaniu mieszka. Proszę nam powiedzieć, no właśnie, co daje przebywanie w tym mieszkaniu, jak, czym dla pani jest możliwość skorzystania z jednej strony z mieszkania, a z drugiej strony z wsparcia treningowego od stowarzyszenia. Proszę.
No przede wszystkim co daje mieszkania. E, mieszkania na pewno dają dużą możliwość e, samodzielności wśród właśnie mieszkańców i po prostu nauczyć się, jak można samodzielnie żyć lub ze współ, y,
Współlokatora.
współlokatorami. E, ale też i można łatwo się nauczyć e, dzięki właśnie pomocom. E... Dziękuję.
Tak.
Od początku?
Tak, możemy zacząć od To proszę.
Ja już zapomniałam.
O, mieszkanie Białystok do nas dołączyło specjalnie na panią Zuzannę.
Goniłem prezydenta, ale nie dogoniłem.
Pani Zuzanno, proszę powiedzieć, czym dla pani jest możliwość korzystania z tego wsparcia? Z jednej strony z mieszkania, a z drugiej strony z, ze wsparcia tego treningowego, które zapewnia też stowarzyszenie.
No więc tak, e, mieszkania te dają dużą możliwość właśnie samorozwoju e, oraz e, pomagają nam nauczyć się właśnie e, jak sobie radzić w trudnych chwilach, typu właśnie jak na przykład gotować, bo niektórzy na-, po prostu nie potrafią, ale to tak naprawdę dzięki właśnie e, Stowarzyszeniu My dla Innych e, można się tak naprawdę dużo się nauczyć, więc e, szczerze powiem, ja mieszkam w tych mieszkaniach e, już ponad rok czasu i się nauczyłam no tak naprawdę dużo. Nauczyłam się dokładnie sprzątać. Trochę był problem z tym, ale no zdarza się. E, nauczyłam się też gotować. E, jakieś różne przepisy, nie tylko polskie, ale też i na przykład hiszpańskie albo i japońskie, czy tam jak tam woli, no to azjatyckie można tak nazwać. E, też można łatwo zdobyć e, kontakty z innymi właśnie ludźmi, poznawać nowych osób, którzy też na przykład zmagają się z takimi samymi problemami lub podobnymi. I co jeszcze? Chyba tyle.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Tak, dziękujemy.
Jak widzą Państwo, dużo nas tutaj jest, ponieważ do tego, żeby w takim jednym mieszkaniu mogli zamieszkać podopieczni stowarzyszenia, białostoczanie, potrzeba i wsparcia Zarządu Mienia Komunalnego, które takie mieszkanie udostępnia. Dodajmy, bo one są też udostępniane do remontu, tak? I Stowarzyszenie My dla Innych te mieszkania remontuje. Z drugiej strony wsparcie Departamentu Spraw Społecznych, który no, organizuje tę pomoc tak formalnie, po to, by te umowy mogły być podpisywane. No a wszystko po to, żebyśmy za chwilę mogli właśnie wejść do mieszkania Zuzi i by mogli Państwo zobaczyć, że to jest naprawdę przytulne, dobre miejsce, w którym można się wielu mądrych, dobrych rzeczy od mądrych, dobrych ludzi nauczyć.
Na razie dziękujemy bardzo. Zapraszamy teraz do spotkania, chyba że jest jakieś właśnie pytanie, widzę od pani redaktor.
Tak, ja chciałam zapytać, ile takich y, mieszkań tre- treningowych jest y, na terenie Białegostoku i y, tak naprawdę kto może się zgłosić? Czy to jest każda osoba musi należeć do stowarzyszenia, czy to jest, nie wiem, po prostu przychodzi?
A mam? Kto się zgłasza do odpowiedzi?
Kto?
Proszę. Tu wiele pytań padło.
To może pan Rafał.
Stowarzyszenie My dla Innych obecnie dysponuje dziewięcioma takimi mieszkaniami i cztery zamierza obecnie dzięki wsparciu miasta kolejne przygotować, za co bardzo dziękujemy. Natomiast tutaj pani dyrektor Urzędu Komunalnego ma informację o wszystkich udostępnianych mieszkaniach w Białymstoku dla różnych organizacji.
Mhm. E, My w tej chwili współpracujemy z sześcioma organizacjami pozarządowymi, które e, przyjmują od nas lokale właśnie celem realizacji zadań z zakresu pomocy społecznej. Tych mieszkań przekazanych na chwilę obecną jest siedemdziesiąt. E, Zaczynaliśmy tą współpracę w dwa tysiące piętnastym roku. Na początku to mm, szukaliśmy drogi, jak, jak, to, jak, jak realizować te cele i jak współpracować. Natomiast w tej chwili naprawdę cieszymy się na tą współpracę, ona bardzo dobrze przebiega. E, najczęściej, e, stowarzyszenia bądź fundacje przyjmują na, od nas lokale do remontu i wykonują ten remont często w ramach, e, pracy socjalnej. Mhm.
Panie Rafale, ja mam jeszcze mm, pytanie dotyczące osób, które korzystają e, z takich mieszkań. Czy dużo jest takich osób? Czy można, nie wiem, do Państwa się zgłosić, nie wiem, zapisać na listę? Jak, to, jak wygląda to od tej strony?
Proces rekrutacji jest prosty, wystarczy do nas się zgłosić, aczkolwiek ubieganie się o te mieszkanie już jest trochę dłuższą procedurą, ponieważ chętnych jest naprawdę wiele, a miejsc tyle, ile mamy na ten moment. Więc formularz zgłoszeniowy można złożyć w każdym momencie. Potem następuje rozmowa z opiekunami tych mieszkań, podczas których trwa wywiad o tym, dlaczego osoba chciałaby w takim mieszkaniu zamieszkać. Sprawdzamy, czy też ta osoba jest w jakiś sposób już dotychczas dla nas znana, czy my jesteśmy na pewno w stanie zapewnić odpowiednie wsparcie dla takiego uczestnika, uczestniczki. Jak pilna jest sytuacja, czyli czy już sytuacja jest na tyle krytyczna, że w tym momencie musi być to mieszkanie zapewnione, czy możemy kogoś umieścić po prostu w kolejce. I na podstawie takiego wywiadu potem są podejmowane kolejne czynności, są różnego rodzaju warsztaty, ponieważ my nie przyznajemy pobytu w takim mieszkaniu żadną decyzją administracyjną, tylko ważne jest to, aby ludzie, którzy mieszkają w takim mieszkaniu, chcieli ze sobą mieszkać. Choć to często są kawalerki, to przynajmniej w jednym mieszkaniu mieszkają przynajmniej dwie osoby, bo chcemy je najbardziej efektywnie zagospodarować, więc ludzie, którzy mieszkają razem, tak naprawdę w jednym pokoju, muszą też chcieć ze sobą razem mieszkać. Stąd organizujemy szereg zajęć, warsztatów, różnych przygotowujących przed przyjęciem takiego mieszkania, aby ludzie mieli okazję się poznać i zdecydować, czy na pewno chcą w danej na przykład parze, czy danej trójce ze sobą w jednym mieszkaniu zamieszkać.
I jeszcze jedno pytanie dotyczące tych umów, które zostały podpisane z miastem na nowe mieszkania.
Mhm.
Rozumiem, że one dopiero wchodzą w tryb remontu, czy one już są gotowe i zaraz ktoś w nich zamieszka?
One są dopiero na etapie złożenia wniosku. Obecnie trwa nabór w funduszach europejskich, czyli w Urzędzie Marszałkowskim, ale żeby ten wniosek złożyć tam, my musieliśmy już tymi mieszkaniami dysponować, aby, dysponować, aby przygotować studium wykonalności, mieć kosztorysy inwestorskie, a takie dokumenty przygotowuje się już dla konkretnych lokalizacji. Więc jesteśmy na etapie tego, że te wnioski zostały złożone, a żeby były złożone, musieliśmy zawrzeć już umowy z miastem na te mieszkania, więc myślę, że fizycznie one będą gotowe, mam nadzieję, że w przyszłym roku.
Panie prezydencie, ja tylko jeszcze takie krótkie pytanie. Ja na stronie stowarzyszenia czytałam, że miasto pokrywa jakby czynsz, natomiast na własne potrzeby wiadomo, że to już lokatorzy gdzieś tam yy, płacą.
Nie, to ja, ja, ja wyjaśniałem, że, że jeżeli...
Właśnie, a to połowa czynszu, tak?
Tak, tak, tak. To, to jest, to jest właśnie stawka, która jest połową stawki rynkowej.
Dobrze. Dobrze, dobrze.
I może jeszcze poprosimy pana dyrektora Adama Turlutę z perspektywy Departamentu Spraw Społecznych.
Proszę Państwa, akurat współpraca ze Stowarzyszeniem My dla Innych to jest przykład właśnie wzajemnego uzupełniania się i, i takiej komplementarności wynikającej między innymi z tej, tej uchwały z planu deinstytucjonalizacji, bo są zadania, które miasto musi realizować, natomiast są e, zadania, które mogą być realizowane na podstawie programów indywidualnych u, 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 uchwalonych przez miasto. I bezpośrednio z budżetu miasta to są finansowane mieszkania właśnie takie treningowe, są finansowane mieszkania wytchnieniowe, są finansowane mieszkania dla osób uciekających przed przemocą domową i będących w tej chwili, czekamy na remont, będących w kryzysie, w kryzysie zdrowia psychicznego. Natomiast dzięki, dzięki tej współpracy, dzięki temu, że organizacje widzą więcej, mogą ściągać pieniądze, tak jak pan prezes powiedział, z Urzędu Marszałkowskiego chociażby, czy z ministerstw, czy z większych organizacji. Są też mieszkania wynajmowane przez miasto, których miasto w ogóle nie finansuje, są one finansowane z innych źródeł, także to jest od lat wypracowana taka, taka współpraca, to wszystko jest dla mieszkańców jakby, no bo, bo oni są, oni są tutaj najważniejsi. Także to, to jest właśnie takie, tak, takie fajne to uzupełnianie się.
W takim razie dziękujemy i zapraszamy teraz na wizytę w mieszkaniu. To.
Patrycja poprowadzi.
Dobra, idziemy do Patrycji w takim razie.
Zobaczymy, czy pan prezydent będzie chciał jeszcze tamto mieszkanie zobaczyć. Mamy nadzieję.
No, nowa funkcja, trener samodzielności.
Zapraszamy wszystkich. E, tutaj może tak przejdę, żebyście mogli przejść.
Miło mi bardzo. Dobrze. Obejrzane teraz.
Jeszcze, jeszcze jedno mieszkanie.
Tak, tak, tutaj Zuzanna chciałaby zaprosić do swojego mieszkania.
Do swojego.
Także proszę.
A to po lewo, lewo. A tutaj.
Tak, to jest tutaj.
I tutaj ile osób?
Eee, ja razem właśnie z moją współlokatorką w jednym właśnie pomieszczeniu.
Jedna kawalerka jest, tak?
Jak się mieszka tutaj?
To jest taka tylko...
Dobrze? Nie, dobrze.
Dobrze, tylko wiadomo jak to centrum.
Ale te, ale te panie od... Ta pani, która trenerka, to też tutaj z wami jest, tak? Czy nie? Od czasu do czasu?
Eee, znaczy tam przychodzi przeważnie, normalnie to.
Przychodzi, No rozumiem. Już, już się usamodzielniłyście, tak?
No!
W miarę, dobra. Fajnie. Enka, okej. Dobrze.
I tutaj sama mieszkasz?
Nie, ja z koleżanką właśnie. Tylko jej nie ma dzisiaj, bo ona w robocie.
Rozumiem.
Tak. Więc
Wysprzątany.
Okej. I jeszcze do kuchni. Wejdziemy na moment. Dobra. No i dobra. Dziękujemy.